Czasem sobie rozmawiamy o języku polskim, aby doskonalić język ojczysty, bo to jest nasz język ojczysty, jakkolwiek byśmy na nie patrzyli, to pamiętajcie, że puryści, puryści, nie puryści, tylko puryści językowi popełniają pewien błąd często. Mianowicie, w dążeniu do perfekcji stają się nadperfekcyjni. Nadperfekcyjność, czyli overperfection, to jest błąd. I to widać właśnie w sferze, w sferze językowej, w sferze wypowiadania niektórych słów. W językoznawstwie tak zwanym nazywamy tę przypadłość hiperpoprawnością. Czyli pamiętajcie, że hiperpoprawność, czyli przesadna poprawność jest błędem językowym. Nie jest wcale rzeczą chwalebną i pożyteczną. Dlatego przesadne wypowiadanie, tak jak ja to zrobiłem, samogłoski e czy on jest elementem hiperpoprawności i to wcale nie jest dobre. Podobnie jakbym powiedział na przykład wam coś takiego. sześćset dolarów. No kurwa, to jest już po prostu e, no, hiperpoprawność bardziej, no przez H, ale bardziej chujowa poprawność niż hiperpoprawność. Tak się nie powinno mówić, bo to jest już przesadne, przesadne dbanie o, o tak zwaną poprawność i wypada to fatalnie. Dlatego nigdy nie mówmy poprawnie sześćset tysięcy na przykład, bo to brzmi fatalnie po prostu. To nie jest piękny język polski. To są syczące spółgłoski. Natomiast gdybym powiedział sześćset, sześćset, to jest to chujoza językowa. To też ma <laughs> swoją nazwę i to się nazywa chujoza. Czyli nie bądźmy ani chujotyczni, ani hiperpoprawni, bo jedno i drugie nie jest dobre. To jest tak zwana, no, tak zwane lekceważenie języka, czy niedbałość językowa po prostu. A podkreślam, no, można nie dbać o drugi język, o trzeci, o piąty, dziesiąty. I wszyscy są wyrozumiali. Ale akurat o język ojczysty powinniśmy dbać. Bo, bo to, jaki mamy stosunek do matki i ojca, to jaki mamy stosunek do języka ojczystego, do miejsca naszego urodzenia chociażby, to trochę świadczy o nas też, no, po prostu. Dlatego dbajmy o poprawność języka polskiego, który, jeśli on jest językiem naszym ojczystym. Dlatego szukajmy tak zwanych kompromisów semantycznych. No i pamiętajmy, że ani, ani hiperpoprawność, ani niechlujstwo językowe nie jest właściwe. Czyli nie powinniśmy mówić ani sześćset, ani nie powinniśmy mówić sześćset. Obie formy są fatalne.
No, co jest kompromisem? Spółgłoska S jest kompromisem w tym przypadku. <clears throat> Czyli powinniśmy wypowiadać to y, nieszczęsne sześć zero zero jako sześćset. I wtedy jest poprawnie. Wtedy jest super poprawnie i dobrze brzmi. Także szukamy, jeżeli mamy wątpliwości, to szukamy pomiędzy. Pomiędzy tym, jak się pisze. Bo to, jak się pisze, to jest hiperpoprawność właśnie. I jak się mówi na wsi. To, jak się mówi na wsi, to jest niechlujstwo językowe. No więc szukamy po, pośredniej formy pomiędzy wsią a uczonymi w piśmie, jak to się kiedyś mówiło, którzy piszą. No i wtedy jest okej. Wtedy będzie dobrze. Na przykład chcę jest niechlujstwem wiejskim. To nie jest poprawny język polski. Muszę, chcę, no to jest język robotniczo-wiejski, robotniczo-chłopski. Niezależnie od dialektu zresztą, bo to z dialektem nie ma nic wspólnego. Halinka się zgłasza do naszych dywagacji językowych. Prosimy bardzo.
Tak, witam, witam cię bardzo. Jesteś taki dzisiaj piękny, tryskający, ubrany w mój kolor. No nie, no to jest sama przyjemność. A tak wracając,
Halinko, wyszedłem nago z prysznica i ubrałem się specjalnie dla ciebie właśnie dzisiaj.
no bardzo dziękuję.
Także to takie
Bardzo dziękuję. A tak wracając do tematu, to tak, w telewizji jest taka dama, która prezentuje biżuterię i mówi tak, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, to, to, to jest, no, aż ucho boli.
ładowna.
Natomiast, tak, natomiast powinniśmy rozmawiać poprawnie, czyli językiem literackim.
Dokładnie.
Jak najbardziej poprawnie wtedy się posługujesz językiem. Ja tak uważam przynajmniej. I to w, w, obojętnie w jakim języku. Bo tak jak Niemcy, jak posłuchasz ich dialektu na Bajanie, czy, czy tutaj wyżej, to, to masakra, nic nie rozumiesz. Tak. Zemel, Boże, a ja pół dnia zachodziłam w głowę, co to jest zemel. Tak. Także też trzeba niektóre ich tam przyjąć, bo, bo nie kupisz w sklepie, natomiast y, język literacki jest jak najbardziej poprawny i ja uwielbiam wszystkie opisy przyrody, natury i, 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 i takich różnych rzeczy. I co najważniejsze, poprawnie. Poprawnie proszę do mnie mówić językiem literackim, wówczas rozumiem.
Kochani, to
A ja bym... A, a jak, Piotrze, a jak ja mówię, jak ja rozmawiam?
mówisz pięknie, Halinko.
Poprawnie?
Halinko, mogę cię słuchać godzinami. Mówisz po prostu pięknie.
Aha.
I operujesz piękną polszczyzną.
Aha, no bardzo dziękuję.
Naprawdę miło się ciebie słucha, bo nie tylko, nie tylko pięknie, piękną masz wymowę, taką powiedziałbym dość właśnie elitarną, literacką, jak i dobrze stawiasz znaki interpunkcyjne, co, co jest rzadkością pewną. Także bardzo miło się ciebie słucha, naprawdę.
Czytałeś?
<laughs> Tak, wszystko czytam od deski do deski tak zwanej.
Co ja wypisuję? Tak.
Oczywiście, tak.
No bardzo dziękuję. Tak, dla mnie to jest jakby ważne. Dla mnie to jest ważne. Jak się zachowujesz, jak się posługujesz językiem, to jest ważne, to świadczy o mnie, tak?
Kochani, powiem to teraz, powtórzę to teraz trochę w prostszym języku, pozwólcie, nie obraźcie się zarazem, ale chodzi o to, żeby było to zrozumiałe. Chodzi też o wizerunek. Będą dołączać do nas nowe osoby i pamiętajmy, że tak jak Halinka mówi, pięknym literackim językiem polskim będziemy bardziej przyciągać ludzi niż odpychać, więc, więc myślę, że warto stosować piękną mowę polską niż jakąkolwiek inną.
Że Piński mi nakładał bardzo dużo ograniczeń i ja czułem na przykład potrzebę no, dosyć aktywnego przeklinania od czasu do czasu w rozmowie z Pińskim. Natomiast Wojtek, nie, ani ja nie nakładam Wojtkowi żadnych ograniczeń, ani Wojtek mi. Zupełnie swobodnie rozmawiamy, a okazało się, że nie, nie mam żadnej potrzeby przeklinania, <laughs> gdy rozmawiam z Wojtkiem. Także sam się sobie dziwię, jak to jest możliwe.